Tył. Bok. Yoko Kemi. Jedna strona, druga strona.
I oni ani jednego nie umieją.
Padna pod ramiona.
To boli na ziemi, daj spokój.
Ja tego nie umiem.
Ja też to umiem.
Ja z kolan bym zrobiła. O, ja z kolan też.
No. Ale już.
Łapa!
Ale mu postrzelało.
Znowu ta sama ręka. On powinien
Tak, tak, bardzo dobrze.
Ja nic nie umiem.
Paweł latająca balacha.
Dobra, starczy, bo ten film będzie poobijany, ej.
Oni mają jakieś osiągnięcia, nie? Co? Skąd oni to umieją, ej? To się uczymy na lekcji.
No. Oni na dodatkowo.
Tak.
Ale jeden idzie się przebrać, ty nie jesteś potrzebny. Masz klucz, Dawida? Super.
No co? Pewnie!
O, jest!
Weź, Paweł, co ty mu robisz?
Dobra, pani przerwij to.
No, koniec, finish.
Lechu, weź to przerwij. Dajcie sobie po gale jeszcze. No niech pan to przerwie.
Która jesteście klasy? Drugiej. Z drugiego uczą was tego w szkole?
Nie.
To ładnie.
Jeszcze mamy po zajęciach. Nas też.
Staramy się ustawić półfrontalnie. I policjant tak samo powinien się posługiwać własnym ciałem i ciałem, jakby to powiedzieć, osoby. Żeby albo odsunąć zagrożenie od siebie, albo jakby to powiedzieć, tak sobie ułatwić tą daną sytuację, żeby Żeby było mu łatwiej założyć te kajdanki. Chwytam sobie rękę, druga ręka w przód, patrzę w drugą stronę. Hop, te kajdanki gdzieś tam powinny być oczywiście wcześniej schowane. Przydeptuję sobie stopę, ze spokojem zakładam na jedną rękę, na drugą. I zaczyna się dopiero moment, kiedy kajdanki zabezpieczam. Kajdanki są na ręce z przodu. Sobie spokojnie sprawdzam kołnierz, pas, kieszenie. Pytam się osoby, czy coś ma niebezpiecznego przy sobie. Jak tylko w jakikolwiek sposób osoba zachowuje się niestosownie, tak jak ja bym chciał, hop, hop. Ze spokojem ściągam, sprowadzam do parteru, oczywiście na ziemię, żeby zniwelować zagrożenie. Wysoki chłopak, zawsze jest zagrożenie uderzenia z głowy gdzieś tu. Na jedną rękę przytrzymujemy, tak jak trzeba zakładamy dźwignię.
I na drugą, tak?
I tam na drugą rękę, podajesz drugą rękę. Hop. Ze spokojem, teraz z boku. To jest tak ćwiczeniowo, czyli tutaj tak stuprocentowo nie ma tych zasad bezpieczeństwa, bo powinno to wyglądać nieco inaczej. Wężej. Tak. I niżej. Tu są ręce przytrzymane.
Na kolanie mógłby zacząć.
O! Wyluzowane. I mamy osobę. I tyle ma miejsca. O, proszę, może się przejść teraz. Ręki trzeba mieć w jakiejś tam chwili, one sobie są przygotowane, bo gdzieś tutaj wpięte w kamizelkę. Rozkładamy, mamy osobę, ręce poskręcane, są już powykręcane w tył, pozakładane dźwignię. O, ale tak na spokojnie, tak żeby pokazać, jak to jest. Jedna ręka w przód, hop, druga ręka, hop. I na zasadzie tu ściągnięcia, o. Te kajdanki jak się zaciągną, nie te dokładnie te żółte, bo te są do ćwiczeń po to, żeby one się rozciągały.
Nam nie pomaga, tak? Cały tryb polega na tym, że ustawiamy się na linii startu. Jedziemy tam, gdzie nam się pokaże, że jest meta i mamy być na rękach.
I dwa pająki na pokładzie, uważaj.
A ja wiecie, jak ja się boję? O mnie pomyślcie. No panowie, do przodu, w przygodzie. Prawa do przodu. To są trzy wiosła.
Trochę to łapą nie wiesz.
Przepraszam. Przepraszam bardzo.
Ej, trochę no weź się coś, bo skręcacie.
O, śmiały sternik z tyłu, tak, tak.
Mogę sobie jeszcze tak koszulkę.
Nie, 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 to już wbrew etyce, a poza tym wiesz. Bębna ci jeszcze brakuje.
Słucham?
Bębna ci brakuje. Jakbyś miał, to byś był, zobacz, Piotrek, dwa w jednym.
Zawsze lubię.
Od witki od lokatorów, żeby już na wstępie wyeliminować ich ślady, żeby nie trafiały do bazy i nie były już, są to osoby, które nie mają jakby związku z tym przestępstwem i żeby już nie były zbędna praca wykonywana przez nas, czyli nie były identyfikowane i też nie znalazły się w bazie. Proszę sobie też zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli dostajemy... Dotykać, tak? Sobie. Takie...
Tak, tak, leciutko po powierzchni.
Leciutko. Nadmiar usuwa się to w sposób taki, że tutaj tą cieńszą część się wysuwa.
Ale to tak głaskaj, to nie tak w jednym miejscu.
Na przykład Można tak rozbierać.
o tak, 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 tak.
Tak. I to teraz dotykamy sobie, znaczy nakładamy.
O, w ten sposób.
Co ja teraz to zamoczyć?
Tak, tak.
I co teraz?
Paweł, trochę za mocno dusisz, tak, tak delikatnie trochę.
Biegał, nie interesowała go żadna inna zwierzyna, tylko wykonywał pracę. W momencie, kiedy ściągane miał szorki,
Okster! To on musi być ostrożny. Dobra, no uwierz mi, że ten koń do czasu jak ja miałem się nie zmieni.
Idealnie, najlepiej. No już jest, patrz.
No. Dobra. To jedziecie na... Jedźcie rozprężyć konia, nie?
No i jeżdżę.
Jezus.
Fajnie szkoł?